Witajcie widzowie. Piątek w Orlen 80. Rajdzie Polski obnażył dwie sprawy. Po pierwsze, głupotę polskich kibiców. Trzeba to tak nazwać. Po drugie, niedociągnięcia organizacyjne. Trzeba sprawy postawić jasno. Na odcinkach specjalnych pojawiły się ogromne rzesze kibiców. Znacznie więcej osób przyjechało, niż liczył na to organizator. Bardzo wiele osób dostawało się na odcinki specjalne bez biletów, przez co ci, co chcieli oglądać imprezę legalnie, mieli utrudnione zadanie, byli w gorszej pozycji. Ogromna ilość kibiców, mało stref dla kibiców, za mało osób zabezpieczenia trasy doprowadziło do tego, że dwa odcinki specjalne były, jeden był opóźniony, jeden był przerwany i z opóźnieniem ruszył dalej, dwa kolejne musiały być odwołane. Miejmy nadzieję, że jutro się to nie powtórzy. Pilnujcie się nawzajem i naprawdę nie zapomnijcie, że organizator wszystko widzi. To, że przejadą samochody zabezpieczenia trasy. Każda rajdówka, przynajmniej Rally 1 i topowa Rally 2, ma kamerę na pokładzie, która monitoruje to, co się dzieje, dlatego zawsze wszystko będzie widać i nie ma problemu z tym, żeby po dwóch, trzech samochodach przerwać odcinek specjalny, co dziś niestety miało miejsce, dlatego i kibice muszą siebie nawzajem pilnować. No i nie liczcie na to, że jakiekolwiek pobłażanie będzie miało miejsce. Ale wróćmy do samej rywalizacji. Pechowcami dnia niewątpliwie jest załoga Ott Tanak, Martin Järveoja z Hyundai'a, którzy już na pierwszym odcinku specjalnym przy 190 km na godzinę uderzyli w sarnę. Niestety samochód nie nadawał się do dalszej jazdy, wrócą jutro w Rally 2. Co ciekawe, przy braku estońskiej załogi nadal załoga Hyundai'a lideruje w rajdzie i to jest to ta załoga, na którą ja przynajmniej na pewno najmniej stawiałem, Andreas Mikkelsen i Torstein Eriksen. Jeśli takie tempo utrzyma się też jutro i w niedzielę, to już widzę komentarze pod moim podsumowaniem całego rajdu Polski, bo wiecie, jakie jest moje zdanie o Andreasie i jego jeździe. Drugie miejsce z minimalną stratą, dosłownie 1,8 sekundy, zajmują mistrzowie świata Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen w Toyocie, a 0,2 sekundy za nimi jest Elfyn Evans i Scott Martin również w Toyocie. Dla nas oczywiście WRC2 jest bardzo istotne i tutaj prowadzą Sami Pajari i Enni Malkonen w GR Yarisie, ale niespełna 10 sekund za nimi jest nasz duet Kajetan Kajetanowicz i Maciek Szczepaniak. Oto co Kajto miał do powiedzenia po dzisiejszych odcinkach specjalnych.
Jest bardzo dobrze, to był dobry dzień, szybkie tempo na wszystkich odcinkach specjalnych, dwa wygraliśmy. Bardzo się cieszę, bo długo na to czekałem przed polską publicznością, żeby znowu się zaprezentować i pojechać szybko, jak dawniej. Sprawia mi to wielką przyjemność, patrząc na to, jak wiele flag jest rozłożonych przy odcinkach specjalnych. Czasami niestety ludzie stoją trochę zbyt blisko i te odcinki są odwoływane, no ale ja rozumiem, że chcą przeżyć te emocje. No jednak trzeba znaleźć jakiś kompromis. Apeluję tutaj do kibiców, żeby jednak myśleli o swoim bezpieczeństwie przede wszystkim. Nam też się trochę trudniej jedzie wtedy, kiedy oni stoją za blisko trasy. Natomiast oczywiście bardzo doceniamy to, że są i że dopingują nas i to sprawia, że mam i większą motywację, choć tej nigdy mi nie brakowało, ale przede wszystkim prawą prawą nogę dużo cięższą na gazie.
W czołowej dziesiątce jest także druga z naszych załóg, Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Oni zajmują 8. miejsce po dzisiejszym dniu, tracąc 42 sekundy do liderów klasy i z bojowymi nastrojami szykują się na jutrzejszy dzień. Oto co mieli do powiedzenia.
Kończymy piątkowy etap 80. Orlen Rajdu Polski. Z jednej strony bardzo wymagający pod kątem temperatur. Faktycznie było ponad 30 stopni na zewnątrz, więc w naszej rajdówce momentami myślę, że mogło być ponad 50 stopni. Próba Stańczyki otworzyła rajd. Myślę, że podeszliśmy do niej trochę defensywnie i tak samo w drugiej pętli. Ryzyko kapcia jakieś występowało, natomiast myślę, że było niższe niż ja sobie założyłem, dlatego tam sporo straciliśmy. Znowu próby Wieliczki i Olecko bardzo przypadły nam do gustu, tym bardziej żałowaliśmy, że dwie z nich były odwołane. Jutro rozpoczyna się najdłuższy dzień ścigania, więc z optymizmem patrzę na trasy, na odcinki specjalne. Już nie mogę się doczekać, żebyśmy się wyspali, z powrotem siedli do rajdówki, bo mamy tu co nieco do udowodnienia. Cieszę się, że ten ostatni odcinek specjalny wygrywamy w generalce WRC2. Dzień kończymy na 8. miejscu i mam nadzieję, że jutro będziemy atakować w dobrych nastrojach dalej.
To był bardzo dobry etap. Stańczyki przejechaliśmy, tak jak Miko powiedział, może trochę defensywnie, ale za to wyszliśmy z tego cało, nie złapaliśmy kapcia, nie uszkodziliśmy samochodu. Wieliczki bardzo dobre, Olecko bardzo dobre, także czekamy na jutro. No, tutaj power stage, nie power stage, tylko super stage wygrany, więc super sprawa na zakończenie dnia.
Na koniec wspomnę też, że w klasie Rally 3 niestety nie ma w rajdzie Polski rywalizacji Junior WRC, ale w klasie Rally 3 najszybsi są Kuba Matulka z Danielem Dymurskim, którzy drugą załogę w klasie Diego Domingueza i Rogelio Penatte wyprzedzają o 23 sekundy. Jutro na zawodników czeka 7 odcinków specjalnych o łącznej długości 120 km i miejmy nadzieję, że w tym razem wszystkie się odbędą, czego Wam i sobie kibicującemu tutaj z Wieliczki życzę. A to wszystko, co miałem Wam do przekazania dziś w tym króciutkim vlogu. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcji, dzwoneczku notyfikacji, komentarzu i udostępnieniu tego, jeżeli były to dla Was ciekawe informacje. Do zobaczenia.